Cześć. Cześć z plaży. Ostatni odcinek z Koh Lanty. Już raczej <laughs> więcej nic nie da rady nagrać z tego względu, że jutro o jedenastej wyjeżdżam. Także dzisiaj mam ostatniego kokosika. Może nie w Tajlandii, bo jeszcze zostaną mi cztery pięć dni w... No, jadę jutro do Bangkoku ogólnie. Znów będę całą noc jechał i właściwie cały dzień, no bo od jedenastej wyruszam rano, a w Bangkoku będę o szóstej rano kolejnego dnia, więc cała noc i praktycznie cały dzień. No do tego po przyjeździe do Bangkoku prawdopodobnie pojadę do Pattaya, bo tam jest plaża. To jest blisko dwie godziny od Bangkoku, takie duże miasto, gdzie, no mówię, no ta jest różnica między Bangkokiem a Pattają, to na pewno ta plaża, a ja chciałbym jeszcze się trochę poopalać. No już chcę być bliżej lotniska, ale też e, chciałbym jeszcze skorzystać z tej pogody, z, z pływania, z wejścia, wiecie, do morza, tak jak tutaj. Nie tylko e, siedzieć w mieście, bo Bangkok, no to tam do zwiedzania, do jedzenia, potraw, street foodu jest jak najbardziej ok, ale no nie ma tam plaż. To wielkie miasto, też czasem jak nie ma wiatru jest smog dosyć duży. No wiecie, piętnaście milionów ludzi plus jeszcze turyści, to nawet pewnie więcej tam jest naraz e, ludzi. No, także ja ostatniego kokosika, dzisiaj kokosa na pewno nie, jeszcze mam piwko. E, jest godzina, nie, czy widzicie, widać, pierwsza czterdzieści trzy. No i korzystam. Dzisiaj mój plan na cały dzień to jest tu spędzić. Nasmarowałem się kremem do opalania, e, więc myślę, że, że się nie zjaram. Wczoraj już byłem parę godzin na plaży. Myślę, że ze cztery godziny przynajmniej, cztery pięć i nie spaliłem się. Też byłem nasmarowany, więc już ta skóra jest w miarę mocna, no i też krem swoje tam działa. No ale wiadomo, jakbyście przyjechali tutaj i chcieli iść od razu na cały dzień na plażę i nawet się nasmarujecie pięćdziesiątką, to nie róbcie tego. Po prostu znajdźcie sobie miejsce gdzieś w cieniu, nie, nie bądźcie tak odsłonięci, bo tutaj słońce jest bardzo, bardzo mocne. Mówię, no ja już jestem drugi miesiąc, wiecie, w Azji, więc jestem przyzwyczajony, a i tak pewnie gdybym się nie posmarował porządnie, to bym miał poparzenia słoneczne. No, także kokosik, plaża, tu widzicie, nawet palmę mam, chociaż jest zasłonięta za tym krzakiem w ogóle. Tu też siedziałem pod jedną i patrzę do góry i centralnie nad, <laughs> nade mną kokosy, właśnie tutaj, tu, tutaj pod tą. No i akurat wszedłem do sklepu, mówię, no nie wrócę w to same miejsce, akurat tu siedziała taka rodzinka. Widzę, że już ich nie ma, pewnie poszli na obiad, bo jest pierwsza czterdzieści cztery, więc jest pora obiadowa.
No, więc trzeba patrzeć <laughs> też nie tylko pod nogi, ale tutaj e, warto, warto patrzeć, gdzie są kokosy, żeby nie dostać w głowę, bo ludzie giną co roku. E, co roku, nie pamiętam czy sto czy dwieście osób e, na świecie ginie od uderzenia kokosa. Rok temu na, e, na Filipinach nagrałem o tym odcinek. Tam podałem te statystyki, nie pamiętam już dokładnie, no ale tak jak mówię, rok się tym nie interesowałem, więc już zapomniałem. No, widzicie, dziewczyny chodzą, można pić piwko, kokos. E, powiem wam, że teraz nawet widziałem zbiór podróży na dwa tygodnie na Tajlandię, na przykład na Phuket za, za około pięć tysięcy złotych na e, sezon, czyli na listopad powiedzmy dwa tysiące dwudziesty czwarty. No i uważam, że cena jest dobra, bo patrząc na to, że żeby tu dolecieć ciężko znaleźć lot za dwa tysiące dwie strony, plus na miejscu, e, no zależy jak się żyje. Ja więcej wydam tu niż na Sri Lance, bo, bo widzę mniej więcej jak to wydaje. E, więc myślę, że te cztery tysiące trzeba mieć i to na miesiąc. No. Ale lecąc z biura podróży, nic się nie martwicie. Ja na pierwszy raz, gdybym, e, nie wiem, nie był tak, e, no już wcześniej podróżował, nie miał tego doświadczenia w podróży po Europie czy, czy na Camino, no to ja ogólnie planowałem lecieć pierwszą podróż właśnie z biura podróży na Sri Lankę około dwóch, trzech lat temu, ale akurat tak się życie ułożyło, że nie poleciałem na tą Sri Lankę i kilka miesięcy później sam sobie zorganizowałem e, tą podróż, co rok temu byłem trzy miesiące w Azji. Jak ktoś nie ogląda odcinków, no to najpierw był Singapur, Malezja, później e, Filipiny, z Filipin do Bangkoku na parę dni, z Bangkoku do Kambodży na trzydzieści dni i około trzech tygodni później jeszcze w Tajlandii, z tego prawie dwa tygodnie na wyspie Koh Chang. Teraz jest na wyspie Koh Lanta, też około dwóch tygodni, e, więc podobnie, podobnie. No i coś mogę powiedzieć, na wyspach jest inaczej niż na lądzie, jest tu większy luz. E, no ogólnie polecam każdemu e, też taką podróż właśnie, żeby zobaczyć e, na wyspie, jak tu się żyje, bo według mnie to jest, jest tu na pewno dużo spokojniej, jest luźniej, jest taka, no po prostu wypoczywacie, wypoczywacie. W takim Bangkoku to jest szybkie miasto, dużo chodzenia gdzieś tam po ulicach, pełnych ludzi, sklepach, to to nie jest to samo. Tutaj widzicie, no plaża jest, ludzie coś tu chodzą, e, tak naprawdę e, bardzo mało osób, ja tu siedzę sam, za mną jacyś tam ludzie gdzieś może w tych ośrodkach, e, ale, ale tak poza tym to, Naprawdę jest cisza, spokój. Odłączamy się od świata, od stresu, od jakichś tam złych rzeczy. Skupiamy się tylko na tym, żeby odpoczywać, wypoczywać, opalać się, pływać, jeść, pić. No, myślę, że mogę wam z całego serca polecić Tajlandię i wyspy. Jakby mnie ktoś pytał, na pierwszą podróż do Azji wybrałbym jakąś wyspę tutaj. No, ciężko mi powiedzieć, czy Koh Chang jest lepsze, czy Koh Lanta. Mi się wydaje, że bardziej e, dla mnie mm, bardziej mi się chyba Koh Chang podobał. Yy, nie wiem dlaczego, <laughs> nie powiem wam, czy jest coś, co mi się tu nie podoba. No praktycznie nie, ale jakieś takie mam wspomnienia pozytywne z tamtym miejscem. Może to była dlatego, że pierwsza moja wyspa, ta już jest druga i mniej więcej e, wiedziałem, czego się spodziewać. No tak czy siak, obie są świetne. Mam nadzieję, że w przyszłych <laughs> latach jeszcze odkryję nie, nie jedną tu wyspę na, w Tajlandii. Jeżeli miałbym tu takie miesięczne podróże jak teraz, to bym też tak robił, że na przykład tydzień gdzieś Bangkok, okolice, później z dwa tygodnie jakaś wyspa i później ostatni tydzień też już gdzieś tak bliżej lotniska. Coś takiego. Bardzo fajna, fajne, żeby zobaczyć, jak to, to wszystko wygląda. No i też północ Tajlandii. Cały czas zostaje u mnie północ Tajlandii, której jeszcze nie widziałem i, i chciałbym ją zobaczyć. No, ale to mówię innym razem. Myślę, że do Tajlandii, jeżeli życie pozwoli, będę wracał w przyszłości, bo po prostu bardzo, bardzo lubię to miejsce, ten kraj, tych ludzi, tą kuchnię, te plaże. <laughs> No, także ja zaraz wejdę do wody, tylko wypiję kokosika i tak cały dzień mi zejdzie. Aż nie zgłodnieję i pójdę na miasto coś zjeść. No to wiecie, na miasto tu się jedzie dziesięć minut. Takie miasto. No, powiedzmy do restauracji, gdzie mogę coś kupić. Powiem wam, ten piasek jest tak gorący. Ja przed chwilą zanurzyłem stopy w wodzie i tak pomyślałem, że wezmę tam tego GoPro, żeby wam nagrać, jak się tu pluskam. I mimo tego, że stopy całe były mokre, poszłem po GoPro do ręcznika i już wracałem, już parzyło. Po prostu nagrzewa się do, ja nie wiem ilu, pięćdziesięciu stopni czy iluś, no ale wręcz parzy. Naprawdę parzy tu piasek. Teraz jest druga dwanaście, więc tak, między drugą a czwartą jest najcieplej, jest po prostu już powietrze nagrzane, jest suche. Znaczy suche, tutaj nie jest powietrze suche, bo tutaj ta wilgoć idzie od morza, ale no po prostu ta ziemia już zaabsorbowała, zaabsor-, zaabsorbowała już tyle tej energii cieplnej od słońca, że jest parzący ten piasek i ogólnie jest gorąco, woda jest cieplejsza. No tak patrząc na linię brzegową już się zaczął odpływ.
Jest druga dwanaście, myślę, że gdzieś piętnasta trzydzieści będzie widoczny już odpływ i skały tu wyjdą i będzie no ten no ponad metr wody mniej niż teraz. Już jest z pół metra mniej, e, jak, jak było jeszcze, jak przyszedłem tu dzisiaj, dwie godziny temu. Wtedy było tak jakby maksymalnie przypływ. Dochodził tam do tych krzeseł. Teraz już zaczął się odpływ. Widzicie, gdzie jest linia mm, tak jakby mokrego piasku. No to tam dochodziły fale, a widzicie, że już są z metr, no z dwa metry na piachu, ale tak myślę, że głębokościowo to tu z kilkanaście. No myślę, że gdzie tu stałem, to miałem gdzieś po, prawie pod y, klatę wody. Teraz mam y, dokładnie do pasa, czyli już trzydzieści centymetrów, e, trzydzieści czterdzieści centymetrów jest mniej wody, jak tu pływam. A będzie jeszcze, no tu jak są skały, nie wiem, pod wodą widzicie, takie ciemniejsze miejsce, nie wiem jak to widać, nie chcę zanurzać kamerki, bo choć ona jest odporna od wody, to jednak słona woda jej nie służy. Gdyby to była słodka woda, to by się nic nie działo, a przy słonej ponoć no troszkę gorzej jest, a nie mam tej osłonki. Tak czy siak, no tutaj na około metr dwadzieścia głębokości myślę, że są skały, które będą później widoczne. A ogólnie te miejsce tutaj będzie pra- prawie całe tutaj takie mm, przy tym maksymalnym odpływie. Pamiętacie, jak nagrywałem chyba dwa odcinki temu, jak tutaj było taki ogromny na sto metrów w głąb morza. E, no, no po prostu morza nie było. Zrobiła się kałuża, gdzie niegdzie troszkę wody, e, ale ogólnie to tutaj nic nie było. No to mm, myślę, że te dwa i pół metra wody schodzą, bo licząc to, że już odeszło gdzieś z pół metra, e, patrząc na, na falę, no to może mniej troszkę, no tak, tak jak mówiłem wcześniej, trzydzieści czterdzieści centymetrów, plus jeszcze z półtorej metra zejdzie przynajmniej. No, także, także myślę, że ponad dwumetrowy odpływ tu jest. No, a ja, a ja wchodzę, wchodzę, póki jeszcze jest woda. Nie, no myślę, że spokojnie tą godzinkę, może nawet półtorej godziny jeszcze da się pływać, później już albo przeniosę się w inne miejsce, albo po prostu będę się opalał. Nie wiem, no zobaczymy, zobaczymy. Także widzicie, tu są już te skały właśnie pod wodą. Ja też tak staram się chodzić, żeby nie deptać po tym, bo między skałami po pierwsze może być jakaś, e, jakiś stworek, na który nadepnę i mi zrobi kuku i, i przebiję sobie stopę, bo wiecie, no jeżowców tu raczej nie widać na plażach, ale widziałem takie bardzo ostre muszle. E, one są wręcz takie, jak nadepniesz, to, to, to jakbyś na kolec e, Po prostu nastąpił, więc na to uważam. A zwłaszcza właśnie, że one się kryją między tutaj takimi skałkami, wiecie. Na samym piachu tak raczej, a tu jak tu, tego nie spotkamy. No ale w tych takich miejscach to lepiej nie chodzić. Są takie buciki do chodzenia po, po, po morzu, takie wiecie, z gumowym po prostu podeszwą. No ale nie, nie brałem. Ja mam to, bo jak do Egiptu leciałem kiedyś z bratem i z kuzynem, to kupiłem. No ale ja po prostu minimalizuję tutaj rzeczy, które mogę zabrać w podróż, bo ja z bagażem podręcznym podróżuję. Wiecie, ogólnie to siedem kilo można mieć w niektórych tych liniach lotniczych. No to nie jest dużo, naprawdę to nie jest dużo. Ja często muszę przed wejściem do samolotu pchać do kieszeni jakieś takie cięższe rzeczy, jak powerbank, jak jakieś e, no parę rzeczy, no wiadomo, płynów za bardzo nie można, mm, jedzenie, no ale jedzenia do samolotów to ja tak rzadko kupuję, czasem jakieś orzeszki, żeby mieć e, w razie głodu, ale na przykład zakładam dwie, trzy koszulki, bluzę na siebie, długie spodnie, żeby jak najmniej rzeczy mi zostało w plecaku. No to jak jakbym miał jeszcze jakieś buciki dodatkowe brać, jakieś takie pierdoły, to ja bym naprawdę ważył chyba z piętnaście kilo w tym plecaku i już musiałbym dopłacać, nie? A tu nie o to chodzi, chodzi o to, żeby mm, nie płacić za ten bagaż rejestrowany, chyba że lecicie, wiecie, do jednego kraju. To warto sobie kupić ten bagaż rejestrowany, ale jak ja leciałem, wiecie, do Turcji, e, w Turcji miałem przesiadkę, e, później leciałem z Izmir do Stambułu, z Stambułu do Omanu, z Omanu na Sri Lankę, ze Sri Lanki do Bangkoku i trochę tych lotów było. Gdybym ja miał jeszcze dopłacać za każdym razem bagaż rejestrowany, czyli ten, co nie idzie ze mną na pokład, tylko jest tak jakby mm, no po prostu pod, pod pokładem, nie mamy do niego dostępu w czasie lotu, no to ja bym z tysiąc złotych więcej zapłacił, bo to trzeba liczyć dwieście złotych bagaż rejestrowany każdy lot. No jeszcze będę miał dwa loty praktycznie do domu, bo lecę najpierw e, z Bangkoku do Chin, a z Chin do Londynu, a jeszcze z Londynu do Wrocławia, do Polski. Także widzicie, jak jakbym za każdym razem miał e, płacić za te... Ach, zadłużyłem się, bo tak stoję i gadam, a w sumie nie pływam, a chciałem wam pokazać, jak tutaj fajnie jest woda, po prostu błękitna, czyściutka. I powiem wam, wieczorem jest gorąca, ale teraz jest fajna rzeźka. No, także widzicie, ja tych lotów naprawdę sporo robię e, i się tam nie, jakiś czas temu znajomi pytali, no to czy mam wziąć plecak, czy bagaż rejestrowany. Jeżeli jest, jedziecie na przykład tylko na, na Tajlandię na dwa trzy tygodnie, powiedzmy na jakiś Phuket, to możecie i walizki wziąć. Weźmiecie sobie mm, po prostu busika z lotniska gdzieś do hostelu e, i, i tyle. I tak samo jak będziecie wracać. A możecie sobie kupić pamiątki, więcej rzeczy zapakować.
Ja sam gdybym miał taką możliwość, kupiłbym jakieś rzeczy do domu, e, dla siebie, może dla, dla rodziny, dla znajomych, jakieś pamiątki takie, co, co mogłoby im się spodobać. Wiecie, no tu koszulka kosztuje na tym Old Town, gdzie byliśmy z Mirkiem Jasią, no to tam osiemdziesiąt batów, osiem złotych osiemdziesiąt koszulka. To ja trzy dolary płaciłem w Kambodży, co to było dwanaście złotych, uważałem mega tanio, a tu jeszcze taniej, da się znaleźć. No tutaj u mnie w miasteczku myślę za dwieście sto pięćdziesiąt batów może by gdzieś znalazł. Tutaj w tym, tym na Koh Lancie, gdzie jestem teraz. Ale, ale na tym Old Townie, tu na Koh Lancie było jeszcze taniej. Zobaczymy jak w ostatnich dniach, bo ja bym kupił sobie jakieś takie jeszcze koszulki na ramionczkach. No do, na siłownię, wiecie. Bardzo, bardzo mi ta jedna, co mam ze Sri Lanki, się przydaje. Ale do domu też e, bym kupił. No i kupiłbym może coś i wiecie, dla braci albo dla rodziców, ale no, no do Londynu jeszcze będę miał, bo mam w cenie biletu ten międzykontynentalny, e, mam tam e, normalnie bagaż rejestrowany. Problem jest, że później lecę mm, tanią linią lotniczą, nie pamiętam, Ryanair czy Wizz Air, e, do Wrocławia, no i już nie będę mógł <laughs> zabrać. Także no niestety zbyt wiele tych pamiątek nie kupię. Ale jak je, kiedyś przylecę, nie wiem, na dwa trzy tygodnie tutaj, nie wiem, z brata namówię czy kogoś, to już, to już myślę, że nakupuję tych pamiątek fajnych jakichś. A teraz, teraz niestety coś tam kupię, jakąś koszulkę, jakiś tam, wiecie, kupiłem sobie o e, ząb rekina, który nie wiem, czy to jest rekin, pewnie jakaś ryba, a wiecie, sprzedali mi na Sri Lance, ale chciałem mieć taką pamiątkę, bo e, już rok temu na Filipinach miałem kupić, a w końcu zapomniałem i później żałowałem. Stwierdziłem, że teraz będę miał ze Sri Lanki coś takiego, no i oczywiście jakąś koszulkę. No to podsumowując moją Tajlandię, bo mniej więcej zostało kilka dni, wiem ile wydałem, no to więcej niż w, więcej niż na Sri Lance, tam wydałem około, mówiłem, trzy trzysta, ale nie wspomniałem, że jeszcze dwieście złotych wiza, no to tam powiedzmy trzy i pół, to myślę, że tutaj z tysiąc złotych więcej wydam. Ale to tylko dlatego, że sobie niczego nie żałowałem i stwierdziłem, że wiecie, na masaż jakiś tam pójdę, e, będę miał ochotę na desery, na piwo, na, na, na nie wiem, jakieś szejki, wszystko po prostu kupowałem to, co chciałem. No bo tutaj tak naprawdę, nie wiem, no kawa w kawiarni, no głównie w tym seven eleven kupuję. pięćdziesiąt pięć batów, sześć złotych kawa, bardzo dobra, duża. E, shake, pięćdziesiąt batów, pięć pięćdziesiąt. Kokos trzydzieści batów, no to powiedzmy trzy trzydzieści. E, pad thai, te danie, które uwielbiają głównie właśnie e, turyści, bo, bo oni to bardziej ryż z mielonym mięsem z bazylią Tajowie lubią niż pad thaia. No ale pad thai, no to da się kupić za pięćdziesiąt sześćdziesiąt batów, czyli sześćdziesiąt batów sześć sześćdziesiąt. Naprawdę tu jest tanio i jak ja sobie myślę, że ja mam żałować sobie na, e, na takie danie, na jakiś tam, nie wiem, shake czy, czy kokosa, a niedługo lecę do Polski, to stwierdziłem, że wydam te tysiąc złotych więcej, e, po prostu Odrobię to, no będę pracował. Tak naprawdę, patrząc na te mm, wszystkie koszty, to co zarobiłem na magazynie, mniej więcej e, tyle wydałem, tyle wydam w Azji, licząc wszystko. E, loty, jedzenie, Turcja, Sri Lanka, Tajlandia, ubezpieczenie. To powiem wam, że może nawet nie wydam wszystkiego, co zarobiłem. Także wiedziałem, na co pracuję. Ciężko pracowałem na tym magazynie, nocki, miesiąc nocek, później miesiąc dniówek, nadgodzin, osiemdziesiąt godzin nadgodzin w ciągu dwóch miesięcy. Pracowałem dwa i pół miesiąca, a pierwsze dwa tygodnia, dwa tygodnie nie mogłem brać nadgodzin, albo nie wiedziałem, że mogę. Po prostu w połowie października zacząłem, od listopada brałem już nadgodziny, praktycznie wszystkie, ile, które mogłem, brałem. Nadgodziny wyglądały tak w tej firmie, na tym magazynie, że jeden dzień, no to, to masz dziesięć godzin nadgodzin. I cztery dni się pracowało po dziesięć godzin, czyli te czterdzieści tygodniowe. No ja brałem te dziesięć godzin praktycznie, no patrząc, że dwa miesiące to są osiem tygodni, a osiemdziesiąt godzin zrobiłem, no to licząc, no to wychodzi, że w każdym tygodniu jeden dzień nadgodzin. Było ciężko, naprawdę ciężka fizyczna praca, rozpakowywanie kontenerów z Azji, <laughs> głównie z Azji. dziewięćdziesiąt procent to były chińskie, e, wietnamskie, ale widziałem i z Kambodży, i ze Sri Lanki e, kartony, no pełne produktów różnych, nie, bo to był magazyn, e, taki sortownia bardziej. No, ale mam po prostu, każdy ma jakieś swoje cele w życiu, coś, co go motywuje. Mnie, mnie w ostatnich latach e, moimi celami, oprócz oczywiście pszczelarstwa, rozwoju tej pasieki, e, były, są podróże, na to zarobiłem. Ktoś pójdzie, zarobi i kupi sobie lepszy samochód, ktoś inny, nie wiem, odłoży na książeczkę, na konto, inny zacznie, nie wiem, zainwestuje w coś. No ja w tym momencie swojego życia chciałem po prostu te pieniądze przeznaczyć na wspomnienia, na przeżycia w podróży. Myślę, że to jest fajny <laughs> sposób na wydawanie pieniędzy, bo w końcu wszyscy po to zarabiamy te pieniądze, żeby je wydać. Ale nie wiem, jak będzie w przyszłości. Może, nie wiem, zacznę budować dom dla siebie, może nie będę miał pieniędzy w ogóle, żeby je gdzieś odłożyć, bo przyjdzie cięższy czas. Może rodzinę założę i na dzieci trzeba będzie płacić, nie wiem. Ale póki miałem możliwości, miałem takie marzenia, chciałem tu przylecieć i rok temu, i teraz. Nie żałuję tego, żadnej złotówki wydanej, bo wiedziałem, na co zarabiam, na co pracuję. Także No cóż, podsumowując ten mój tutaj wypad, no prawie jest dwa miesiące w podróży, to było i jest tak jak chciałem, żeby było. Jeden miesiąc takiego bardziej podróżowania, odkrywania nowej ziemi, czyli Sri Lanki, a drugi miesiąc wypoczynek, ładowanie baterii przed pracą w pasiece. No i to się spełniło. No mówię, jeszcze kilka dni spędzam w Tajlandii, ale, ale tam już troszkę inaczej będzie niż tutaj na tej wyspie. Chciałem takie podsumowanie już nagrać. No, rozgadałem się, wybaczcie, jak ja zacznę gadać, to gadam i gadam. I te filmiki są za długie, ale co zrobić? <laughs> Jak się tyle chce rzeczy przekazać, a tak czasu mało. Także nie chcę już przedłużać, ja tutaj sobie popływam, może jeszcze pójdę po jakieś e, piwko. E, póki, póki da się pływać, to będę siedział w wodzie, opalał się, bo mówię, no to jest ostatni mój dzień na wyspie. Mówię, za dwa dni może w Pattaya, tam też jest e, plaża, też pójdę pływać, pójdę się opalać. E, ale nie wiem, bo tam wiecie, duże miasto i się bałbym tak rzeczy zostawić, jak tu wiecie, tu mi rzeczy sobie oleżą, tutaj nikogo nie ma, zresztą ja się patrzę, nikt tu nie podejdzie. Żeby tutaj ktoś wam ukradł, to naprawdę. No oczywiście zostawicie, nie wiem, torebkę, komórkę, portfel na ręczniku, ktoś będzie przechodził, zobaczy, że gdzieś pływacie dalej, a jest złodziejem, to ukradnie. Dlatego no ja chowam po prostu całą reklamówkę, gdzie mam komórkę, e, nerkę, w której jest portfel pod ręcznik i cały czas, cały czas zaglądam. Wyrobiłem sobie już tą ostrożność, no bo samemu podróżuję. Ale trzeba uważać w podróży, bo wiecie, złodziej wykorzysta okazję, nie? Ktoś ma lepkie ręce, to może mieć pieniądze, wszystko, jakiś kurczę rodzaj kleptomanii i wam zasunie. A wy później nie macie dokumentów, nie macie telefonu i jak wrócicie z takiej Azji? Jak na przykład ja mam bilet lotniczy na telefonie, no paszport mam w portfelu, pieniądze, karty. Strasznie, strasznie e, jakby stracić to by było, mam nadzieję odpukać, że nigdy, nigdy mnie takie coś nie spotka. No ale nic, widzicie, jeszcze, jeszcze woda jest, jeszcze pływam, ale żegnam się z wami. Dzisiaj taka pogadanka bardziej, pożegnanie z Koh Lantą. Także trzymajcie się. Pozdrawiam wam, was ostatni raz z tej Koh Lanty gorącej, pięknej wyspy, na której naprawdę można odpocząć, można spędzić cudowne chwile, cudowne wakacje. I może jeszcze nie widzimy się w Polsce, bo mówię, jeszcze może jeden, dwa odcinki nagram z Azji, to ostatni raz widzimy się z tutaj z morza, z Koh Lanty, z tej plaży. Cześć, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.